Siemanerko wszystkim, taka miejscowa. Patrzcie normalnie, ktoś powypierdzielał skarpetki dosłownie. Zabawki, ty, patrzcie, jakie normalnie fajne pluszaki. Patrzcie, jakie fajne pluszaki dosłownie. Normalnie, patrzcie, jaki ten. Cały lew, prawda, taki. Cały lew pluszowy, fajny. Fajny ten lew, powiem wam. Kurde, ciekawy. Delty Sport wam lew powiem. Ja może go sobie wezmę, tego lwa, bo jest nawet fajny. Przeprać, kurde, koleżkę, nie? Bieri lwa, dosłownie, bieri lwa. Odkładamy, żeby coś więcej nie skusiło. Co to, świeżaki? Świeżaki jakieś, widzicie? Ręki nie ma. Ten też jakiś, kurde, pies. Wypatroszony. No co? Kurde, co to jest? O, może pantery, jeszcze mi powiesz. Olimpik. Ja nie potrzebujemy takiej flagi Olimpik, nie? Olimpik flaga taka, dobra, nie. Co tu mamy? A ten króliczek Kinder może być wartościowy, no nie? Cały króliczek Kinder, prawda? Kurde. Nie wiem, czego nie bieri. Bieri go, weźmiemy tego króliczka Kinder też. Co tu jeszcze mamy? Małpka? Nie, małpki nie. Stroje świętego Mikołaja, ludzie, patrzcie, stroje świętego Mikołaja. Co tam też? Sprawdzimy, patrzcie, tam też może coś być. Co tam kurde jest, co tam kurde jest? Pistolety, dawaj tu, dawaj tu, kurde. Dawaj tu, dawaj tą torbę. Co tam jest? Zobaczcie, zobaczcie ze mną. Andrzej tutaj normalnie by... Pompka, normalnie pompkę bieri. Pompkę dobrą. Patrzcie, ja już tu odkładam rzeczy, które bieri. Pompkę bieri. Normalnie torebeczkę Lego nie bieri. Co to jest, co to jest? Patrzcie, jaku ty. Fajno. Ty, ja ją normalnie bieri chyba. Ja wam powiem, że ja tutaj kamerkę położę, żebyśmy się lepiej kontaktowali, no nie? Ludzika. I teraz to wszystko załatwimy normalnie. Co tu jest do bieli, a co tu jest nie do bieli, prawda? Zobaczymy, tu wam powiem, co tu jest do bieli. O, coś takiego można zrobić. Siemanko wszystkim, SA z tej strony. Witam, witam, witam we wtorek. Sprawdźmy tą kurtkę, co to jest, patrzcie. Fajno, ty, powiem wam. Billabonga dosłownie, ty, Billabonga. No mnie Billabonga, ty. Ja chcę Billabonga, kurtkę, ty, pasuje, bym wszedł w to normalnie. Ale fajno, ty, Billabonga, bym, kurczę, Billabonga zrobiony. Mega, nie? Dobra, także kurteczkę bieli. Jest dobra, już wam pokażę. Bieli sobie kurtkę. Nie, odkładamy na razie, a potem to bierzemy ten. Także kurteczka jest. Co tu dalej jest, co tu dalej jest, ludzicha, co tu dalej jest? Patrzcie. Ja wam to wezmę normalnie tu na samą górę. Dobra, o, dokładnie.
Coś jest, czy coś nie ma. Bombki mamy tylko. Bombki. Co tu jest, co tu jest? Bombki tylko, takie bombki czekoladki, powiem wam. No nie, nie, nie. A co to jest? Normalny klucz. Klucz. Coś ciekawego będzie, coś ciekawego będzie. Nie, tylko takie. Takie klucz. A to jest do tej pompki może być, wiecie? To może być do pompki, ale teraz mamy przyrządy, które pozwolą nam normalnie się wgryźć to. Chodźcie, patrzcie. Widzieliście taka gierka? Taka gierka, cały. To dajmy do tej pompki. Tu macie tę całą gierę dosłownie. Spy Guy, normalnie zobaczcie, cały Spy Guy wpadł, bo patrzcie, ładnie spakowany. Cały Spy Guy. Elegancko, pakujemy go. Bieri Spy Guy, no nie? Ludzika, czekajcie. Czekajcie, moi kochani. Patrzcie, ile tego jest. Patrzcie, ile tego jest. Znowu te lotki, patrzcie, odstraszacze. Co to są? Powiedzcie mi, to są łapki na duchy, no nie? Łapki na duchy, tak, to są łapki na duchy. To jest łapka na duchy.
Łapacz snów.
Siema! A, znowu spóźniony, znowu spóźniony.
Siema!
Tutaj już jest stara gwardia wjechała.
Łapacz snów to jest.
Stara gwardia wjechała, już tu odkłada. <laughs>
To jest łapacz snów.
Łapacz snów, no. Łapacz snów, dosłownie łapacz snów. Fajny łapacz snów normalnie, nie? Bieri łapacz snów.
Widzę, że ty młodzież wciągasz w biznes.
A, to młodzież mnie wciąga. Ja jestem młodzież największa tutaj. Ja się czuję, jakbym miał 12 lat. Poważnie.
Coś takiego.
Patrzcie. Zobaczcie, to puste, będziemy to odkładali normalnie już. Lecimy z tym tematem. Co tu jest? W skrzynce nic nie ma. Nic nie ma. Lecimy tu z treflem. Co to są? Puzzle, minionki. Nie chcę tych puzli nawet. Co tam jeszcze mamy? Ty, powiedzcie, że Gwiezdne Wojny są. Co to jest? Star Killer? Potrzymaj ta. Zobaczmy, czy to będzie całe, no nie? Zobaczmy, czy to będzie, zobaczmy, czy to będzie. Star Wars.
Stop.
Widzisz, całe to jest? Całe kostka, nie? Wszystko jest. Kurde, bieri te Star Wars, nie? Kij Bogom, nie? Chyba jest całe. Gwiezdne Wojny. Gwiezdne Wojny, to tu Star Warsy.
To wszystko bierzesz, ja?
Tak, tutaj będzie, pa. Wow. Samochody marzeń dosłownie. Samochody marzeń, ty fajna ksio. Ty fajne, te stare samochody. Porsche ten, ty. Stare modele, to może być dobra księga, powiem wam.
To może być dobra księga, zobaczcie. Te stare modele, Bentley, te Mercedes-Benz 300 SL, o kurde. No to są klasyki, to jest fajna książka, wam powiem. To se z chęcią se przejrzę te wszystkie autka, ale fajne. Chevrolet Corvette. Dobra, bieli. Możemy to odłożyć tam delikatnie, delikatnie z tą książką, delikatnie z tą książką.
Gdzie?
No, na te rzeczy. No tutaj robimy temat, robimy temat. Też bierzemy puzzle mini są, potem sprawdzimy, czy są całe, nie? Sprawdzimy. Puzzle Spider-Man, no kurde. Też byśmy wzięli puzzle Spider-Mana, nie? Mnóstwo tego jest, zobaczcie ludzie. Normalnie można to przebierać jeden za drugim. Jeden za drugim, patrzcie, jakieś Lego. Co to jest? Co to jest, co to jest? Sea Battle. Statki. Sorki. Całe statki normalnie, Sea Battle. Bieli statki, bieli też, no nie bieli statki. Hotel Transylwania na płytce. Elegancko. A co to jest? Ale cyrk jest. A miał być Hotel Transylwania, ale zaraz cyrk. Ty, może jakieś figurki będą.
A epoka lodowcowa?
Chcemy figurki.
No zobacz epoka lodowcowa.
Która to jest?
No tutaj ma.
A jest też. A w epoce co jest? Nie ma nic.
Aha,
No, czyli coś tam nie tak z tym. Ale tutaj już jest jakiś pistolet. Puzzle, łyżka. Co to jest? Jazda bez trzymania. Coś tu będzie, coś tu będzie? Powiedzcie mi. Ty, patrzcie. 3D pen. Zobaczymy, czy jest 3D pen. Patrzcie! Normalnie 3D pen jest! Elegancki 3D pen nowy, patrzcie. Nówka sztuczka. Można robić 3D peny. Bieri. Z ładowareczką. Miejmy nadzieję, że 3D pen działa. Kładziemy tutaj. Patrzcie, jaki depozyt dosłownie. Zobaczcie tu, co się dzieje. Patrzcie, to wam pokażę. Pokażę wam. Pokażę wam. Pokażę wam. Mam Jokera? No nic takiego tutaj nie widzę. Dobra, przejdziemy do następnego wora. Patrzcie. Lampki choinkowe, kajdanki, że tak powiem. Bieli to bieli, bieli. Bieli lampki nawet na makaron. Kurde, nawet nie ma czasu rozwijać tych. Patrz, jaka fajna figurka, no nie? Co to jest za figurka? Zobaczmy, ile jest tego.